W takim miejscu łatwo zapomnieć o współczesnym świecie. I o to chodzi. W królewskiej atmosferze zamku sprawdzimy, czy w Polsce też można odpoczywać w luksusie i czy rzeczywiście jest on dla nas ważny. Magdalena Cenker, dziś po królewsku rozpoczynamy strefę relaksu. Trudno się oprzeć wrażeniu, że w dzisiejszym zagonionym życiu, zwłaszcza w dużych miastach, już sama chwila na relaks wydaje się luksusem. Czasu na oderwanie się od spraw zawodowych mamy coraz mniej, a kiedy już go znajdujemy, chcemy wypocząć szybko i w możliwie najlepszych warunkach. Zmiana otoczenia nawet na kilka dni to doskonały pomysł. Pytanie, na ile otoczenie ma być inne od tego, które znamy na co dzień. Nasza propozycja? Cofamy się kilka wieków wstecz. W komnatach tego zamku można się poczuć jak w innym świecie. Panie Jacku, czy w królewskich, pałacowych komnatach śnią się królewskie sny?
<laughs> Tylko królom.
A gościom?
<laughs> Myślę, że adekwatne do, do pomieszczeń. Prawdopodobnie inne sny śnią się we współczesnych pomieszczeniach, we współczesnych sypialniach, czy to domowych, czy hotelowych, a, a na pewno inne z powodu nagromadzenia jakiejś wiedzy historycznej, jakichś ogromu wydarzeń, które miały miejsce w danym pomieszczeniu, śnią się w komnatach, no niekoniecznie królewskich, ale komnatach, które pamiętają dawne, dawne albo jeszcze dawniejsze czasy, pamiętają wielkich monarchów, pamiętają kasztelanów, wojewodów, no i szlachtę naszą.
To powiedzmy pokrótce, co pamiętają te mury, w których się znajdujemy.
O, to jest trudno do, do, trudne do udokumentowania są nasze jakieś tam rozważania na temat tych wspomnień, ale myślę, że zaczyna się to gdzieś w dwunastym wieku.
Kto, jakie czasy?
Może niekoniecznie, niekoniecznie w tych pomieszczeniach, ale na pewno fundamenty, podwaliny pod te pomieszczenia są z tego okresu. Także to jest wielki, bardzo duży okres w historii naszego kraju, terenów tutaj, od czasów Krzywoustego po czasy nam współczesne.
Tu o współczesności można zapomnieć, oczywiście bez przesady. Internet jest, telefony też działają. Tego wymagają klienci, ale klimat takich miejsc powinien pozostać niezmieniony. Historyczność obiektu jest jego atutem dzisiaj?
No wie pani, jeżeli gość przyjeżdża, zobaczy ładne wnętrze, zobaczy ładny budynek, zabytkowy, zadbany, to zaraz zaczyna się interesować czym? Interesować jego historią. A skąd, a po co, a ile ma lat, a skąd się wziął, kto tu mieszkał. No wszyscy jesteśmy snobami. Chcielibyśmy mieszkać tam, gdzie, tak jak pani wspomniała, żyli królowie, książęta, magnateria tego kraju. Także chyba jest to argument, na pewno jest to argument przyciągający gości.
Jakkolwiek to brzmi, właśnie nasze snobistyczne dążenie do luksusu sprzedaje dziś takie miejsca wypoczynku. Trudno się dziwić, że każdy z nas choć raz chciałby się przenieść do innej epoki. Nic nie musieć, za to wszystko móc sobie zażyczyć. Tak sobie wyobrażam, że przyjeżdżający tutaj goście szukają luksusu, szukają czegoś szczególnego.
Pewnie tak. No, jak wspomnieliśmy, słowo komnata, słowo pałac jest takim jakimś zwiastunem, obietnicą czegoś egzotycznego, czegoś niespotykanego na co dzień. Wiąże się to na pewno z wyposażeniem wnętrz, z odpowiednim łożem, z odpowiednią alkową, z odpowiednim gadżetami, obrazami, świecznikami, lichtarzami, a co wszystko razem daje no, taki niepowtarzalny klimat. Klimat inny za dnia, przy pełnym słońcu, inny wieczorem, inny w nocy. Wyobraża sobie pani przebudzić się w nocy i widzi pani jakiś zarys starego świecznika, czy starego obrazu, czy kogoś, kto na panią spogląda z tego obrazu. W domu tego nie było, prawda? A tutaj to jest. Ten klimat niedopowiedzenia, pomruku, jakichś dziwnych odgłosów, strzelających belek, kroków, które nie wiadomo skąd i dlaczego się pojawiają. Na pewno są to niezapomniane przeżycia.
To ten element, który może być dodatkiem do wysokiego standardu usług, na który możemy liczyć w coraz większej liczbie hoteli. Luksus to dziś nie tylko perfekcyjny serwis. Co dzisiaj decyduje o tym, że dany ośrodek można nazwać luksusowym?
Sądzę, że ludzie oczekują już nie aluminium, nie szkła, nie, nie marmurów jakichś na wysoki połysk pomieszczeń, ale klimatu przede wszystkim. O standardzie decyduje klimat, decyduje niepowtarzalne wnętrze, charakterystyczne, oryginalne wyposażenie, otoczenie budynku, w którym chcemy pomieszkać, czy tylko przenocować jedną noc. To na pewno powoduje to, że ludzie chcą tam wracać, chcą poddychać troszkę innym otoczeniem.
A jak według Was powinien wyglądać luksusowy obiekt? Luksus to pojęcie względne i każdy z nas subiektywnie będzie kojarzył je z czymś innym. W branży hotelowej kategoryzacja pomaga nam jednak wybrać odpowiedni standard. Postanowiliśmy więc sprawdzić, czy luksus hotelowy liczony w gwiazdkach się sprzedaje. Jak się okazuje, w ciągu ostatniej dekady rynek luksusowego hotelarstwa w Polsce zwiększył się aż czterokrotnie. dziesięć lat temu w naszym kraju były zaledwie czterdzieści cztery obiekty czterogwiazdkowe i sześć obiektów pięciogwiazdkowych. Łącznie dysponowały czternastoma tysiącami miejsc noclegowych z najwyższej półki. W ciągu dziesięciolecia sytuacja bardzo się zmieniła. Obiektów pięciogwiazdkowych jest niemal pięćdziesiąt, czterogwiazdkowych sto pięćdziesiąt. Łącznie może w nich nocować nawet pięćdziesiąt tysięcy osób. W tym samym czasie liczba wszystkich hoteli wzrosła w Polsce o sześćdziesiąt procent. Spora w tym zasługa trwających Mistrzostw Europy Euro dwa tysiące dwanaście.
W latach przygotowań do tej imprezy w Polsce inwestowały największe i najbardziej elitarne sieci hotelowe. Choć tygodniowy pobyt w hotelu najwyższej klasy dla czteroosobowej rodziny to koszt około ośmiu tysięcy złotych, chętnych nie brakuje, a hotele znajdują klientów, zwłaszcza latem. Jak wynika z danych Głównego Urzędu Statystycznego za dwa tysiące dziesiąty rok średnia obłożenia pokoi dla hoteli dwu- i trzygwiazdkowych nie przekroczyła czterdziestu procent. W czterogwiazdkowych hotelach było to prawie czterdzieści sześć procent, a w pięciogwiazdkowych ponad pięćdziesiąt pięć procent. Choć spora w tym zasługa gości z zagranicy, Polacy też polubili luksus. Pora sprawdzić, czy słusznie. Płacę, więc wymagam. Złota zasada klienta sprawdza się również w tym wypadku. Są osoby, które innego wypoczynku niż ten w najwyższym standardzie nie potrafią sobie wyobrazić.
Czasem wybieramy luksusowe otoczenie na urlop, na relaks i można do tego dwojako podejść, bo z jednej strony są osoby, dla których relaks w czasie urlopu to jest absolutnie podstawowa potrzeba. Nie potrafią zupełnie poświęcić sobie czasu i uwagi, jeżeli nie otacza je bardzo wysoki poziom usług. Dopiero wtedy są w stanie zrelaksować się, jeżeli są spokojne, że wszystko jest na najwyższym poziomie, wszystko jest tip-top. Natomiast trzeba mieć świadomość, że tak wysoki poziom luksusu, który nas otacza, może być również niebezpieczny, bo taki luksus wiąże się z zagwarantowaniem nam masa, masy atrakcji. Spa, <laughs> jacuzzi, baseny, wycieczki, szczególne jakieś posiłki i przedstawienia. To wszystko może do tego stopnia wypełnić nasz czas, że na relaks, na przebywanie samemu ze sobą, na odpoczynek tego czasu nie wystarczy.
Z możliwości, jakie oferują nam obiekty najwyższej klasy, trzeba więc umiejętnie korzystać. A też hotele tego typu powinny pamiętać, że trafia do nich najbardziej wymagający gość, który jest w stanie wiele zapłacić, ale spodziewa się najlepszej obsługi. Hotelarzom i ich klientom krótkie przypomnienie istoty relaksu. W stanie relaksu ciało jest rozluźnione, a umysł wolny od emocji. I choć goście emocji też od sprzedających im wypoczynek oczekują, to musi się znaleźć czas i miejsce na prawdziwy relaks.
Hotele, które mają ambicje być luksusowymi, powinny przede wszystkim dostosowywać swoje wnętrza do potrzeb gości. Oczywiście te potrzeby są różnorakie, bo niektórzy chcieliby czuć się w hotelu jak w domu, a inni wręcz przeciwnie. Natomiast oczywiście tak, należy Będąc szefem takiego hotelu czy menedżerem takiego hotelu, zadbać o to, żeby mógł każdy gość zarówno znaleźć miejsce, w którym będzie czuł się spokojnie, prywatnie, gdzie będzie się czuł dobrze i nie będzie nagabywany przez obsługę, nie będzie mu proponowana dodatkowa pomoc, jak również muszą być zapewnione takie usługi, które zapewnią bezpieczeństwo każdemu z gości. Goście będą wiedzieli, że zawsze mogą się tam zwrócić, jeżeli tylko cokolwiek nie będzie odpowiadało ich oczekiwaniom.
Wyczucie potrzeb klienta zależy od indywidualnych predyspozycji hotelowego personelu. Coraz bardziej zaciera się też granica między tym, co luksusowe, a standardowe, bo im bardziej podnosi się standard polskich hoteli, tym trudniej gościa zaskoczyć. W zamkowych zakamarkach łatwo się zgubić, jeszcze łatwiej się zapomnieć. Dlatego hotele prześcigają się w wymyślaniu atrakcji nawet dla najbardziej wymagającego klienta. Gość ma się zapomnieć i nie chodzi tu wyłącznie o ofertę dodatkowych propozycji wypoczynku, ale o pierwsze wrażenie. Ośrodki umiejscowione w historycznych budynkach mają pewną przewagę, ale trzeba umieć ją wykorzystać.
Luksus przede wszystkim tutaj gość przyjeżdżający do hotelu, mający pojęcie o luksusie, przede pokój super, oczekuje przede wszystkim przestrzeni życiowej, która pozwoli mu tutaj się odprężyć, żeby nie musiał być zamknięty w czterech ścianach tak zwanych. Standardowe pokoje, wszyscy znamy je, więc wiemy, co oferują, jakie mamy metraże, cokolwiek. Natomiast luksusowy pokój, każdy się spodziewa minimum dwa razy większego przestrzeni tutaj, tej sypialnej, dziennej, tak zwanej życiowej przestrzeni, która pozwoli nam w ciągu dnia funkcjonować jakoś, a wieczór pozwoli spędzić całkiem już odrębnej części, inaczej tutaj każdy gość ma swoją tą interpretację wieczoru.
Do tego odpowiednie łóżko, znacznie większe od standardowego, nierzadko z baldachimem. Atutem będzie też dodatkowe wyposażenie pokoi i nie chodzi tu wyłącznie o telefon czy telewizor.
Na przykład tutaj możliwość masażerów, masa- do wykonania własnoręcznych masaży, nie uwzględniających już inter- ingerencji osób trzecich, gdzie goście mają tą własną przestrzeń prywatną. Korzystają na przykład z masażerów stóp ze specjalnymi aromatycznymi olejkami.
Drobiazgi czynią różnicę. Wszystkie hotele z najwyższej półki mają w swojej ofercie apartamenty luksusowe dla najbardziej wymagających. Najważniejsi goście mają też do dyspozycji zamknięte dla osób z zewnątrz restauracje, gdzie bez skrępowania mogą załatwiać interesy.
Na koniec czas na relaks. Tym razem pokażemy królewski rytuał rodem z Polinezji. To znakomita propozycja dla tych, którzy chcą zapomnieć o codzienności. Jak wygląda ceremonia polinezyjska?
Zaczyna się on przede wszystkim od takiego ceremonialnego, krótkiego oczy-, oczyszczenia stóp, zwiniętymi w odpowiedni sposób ręczniczkami z japońska zwanymi oshibori. Po takim krótkim wstępie następuje masaż powitalny. Przez ręcznik, em, żeby osoba masowana mogła poczuć nasz kontakt, naszą, e, naszą energię, nasze ciepło.
Kolejny etap to peeling zgodnie z polinezyjskim zwyczajem kokosowy.
W dalszej kolejności nakładamy odpowiednią maskę, e, woskową, zawijamy w folię, wstrzymując na to około piętnaście minut wymianę gazową, przez co organizm efektywniej tą, mm, e, tąże maskę wchłania w głąb, e, układu limfatycznego. Po tych piętnastu minutach odwijamy folię i też jeszcze ta osoba sobie cały czas leży, cały czas sobie odpoczywa. Dokładamy jeszcze jeden element, tak zwany żel morski i na takim komponencie wykonujemy płynny masaż polinezyjski. Przede wszystkim, em, wykonywany jest on przed ramionami, czyli mm, dużą powierzchnią ciała w sposób bardzo płynny, bardzo jednostajny. Tutaj nie rozbijamy tego masażu na poszczególne techniki. Chodzi maksymalnie o to, żeby tego gościa nam uśpić. Cała aranżacja jest również bardzo ważna, czyli taki półmrok, zapalone świece, kadzidełka. Wszystko to ma sprawić, żeby ten gość się poczuł zupełnie w innym, w innym świecie.
To zabieg idealny dla pracoholika, podczas którego odpłynie nawet najbardziej zestresowana i zapracowana osoba. Po rozważaniach o luksusie schodzimy na ziemię. Za tydzień relaks na świeżym powietrzu. Sprawdzimy, jak wykorzystać letnie dni na odpoczynek. Zapytamy też, czy otoczenie hotelu jest ważne dla jego klientów. Zapraszam do strefy relaksu.